Zaczął pan mówić o tym, co dzieje się w Brukseli, a czas nas goni. To, co jest najważniejsze dla pana, z pana perspektywy dziś.
Moim zdaniem po pierwsze kłamstwa obecnego rządu, na przykład o tym, że oni tam spowodowali, że paktu migracyjnego nie będzie, to są kłamstwa.
W trakcie tego szczytu.
Natomiast rzeczywiście Komisja Europejska ma problem z tym, żeby...
No ale nie będzie.
Nie, no będzie. Oczywiście, że będzie. Całe prawo związane z paktem migracyjnym obowiązuje. Co roku mają być dokonywane decyzje o charakterze politycznym Komisji Europejskiej.
No świętego nigdy, jak rozumiem.
Kto, komu, ile. Na razie opóźniają to dla całej Europy, nie dla nas. Dla całej Europy nie są w stanie.
No tak. To tak to jest w Europie, że wypracowujemy rozwiązania dla Europy, nie tylko dla nas.
Druga sprawa. Tak, a rząd zapewnia, że niby my mamy jakiś wyjątek, co jest nieprawdą. Druga sprawa, nowe porozumienie rolne z Ukrainą jest bardzo groźne dla polskiego rolnictwa. I tragiczną sytuacją jest to, że poparł je minister finansów, który obecnie odpowiada za politykę handlową. Nie sądzę, że się nią zajmuje. Myślę, że nie ma na to czasu. Nie mamy ministra od polityki handlowej. A minister rolnictwa nawet nie uczestniczył w negocjacjach w czerwcu, przyznał, zresztą już były, bo mamy innego w tej chwili, Siekierski wtedy, że został zaskoczony informacją medialną, że negocjacje z Ukrainą się skończyły. To pokazuje, że minister rolnictwa odpowiedzialny za nasze interesy w branży spożywczej nawet nie był w negocjacjach w Komisji Europejskiej i zostały tam na naszą niekorzyść podniesione kwoty i odsunięte standardy unijne do 28 roku. Ukraina będzie mogła sprzedawać na nasz rynek rzeczy, które zawierają chemię zakazaną w Unii, pestycydy, antybiotyki w kwotach przewyższających to, co w Unii i nasi rolnicy będą musieli z tym rywalizować. To jest rozłożone na etapy niszczenie polskiego rolnictwa.
No to jak pan sądzi, dlaczego tak?
Dlaczego tak jest?
Takie rozwiązania są wprowadzane?
Dlatego, że Polska ma bardzo słabą pozycję w Unii Europejskiej. W Komisji Europejskiej nikt z interesami Polski się nie liczy. To ma miejsce w branży grzewczej, energetycznej, transportowej, rolnej. W sumie ciężko byłoby mi znaleźć branżę, w której Komisja Europejska liczy się z interesem Polski. Polska dla nich jest daleko gdzieś na wschodzie, oni tu nie podróżują, moim zdaniem ignorują po prostu polityków z Polski.